Puszek zaczynamy dzisiaj w garażu, bo dzisiaj e, wiesz, mówić do ciebie jak do psa.
Czemu mówisz do mnie jak psa?
W sensie żartowałem, <laughs> w sensie...
Jest mi przykro. Dobra, zaczynaj odcinek. Mniejsza o to.
Ale stary, chyba się nie obraziłeś.
To zaczynaj ten odcinek.
Obraziłeś się.
No stary, no mówisz do mnie jak do psa.
No nie, nie mówię jak do psa, tylko mówię do psa jak do ciebie. Dobra, nieważne. W każdym razie w dzisiejszym odcinku tutaj zostanie stworzone pewne pole batalii. Wyobraźcie sobie, że zostajecie porwani przez złego przestępcę, który chce wziąć was za okup. Ale związał was. Ale macie szansę ucieczki. I taką szansę ucieczki dostaną dzisiaj wszyscy ze składu. Również ja i ty. W sensie zwiążemy wszystkich tutaj. Damy kilka przedmiotów, które mogłyby się pojawić na miejscu zbrodni.
Przydać.
Rozumiesz, o co chodzi?
Mhm.
I za pomocą tych przedmiotów i za pomocą oczywiście wszystkiego, co znajduje się tutaj w garażu, możesz pokazać. Czyli normalnie użytkowany garaż, e, gdzie, gdzie jeżeli tutaj doszłoby do przestępstwa, no to mieliby po prostu e, do dyspozycji e, te rzeczy. E, Wszystkie osoby zostaną związane w ten sam sposób. I osoba, która zostanie uwolniona najszybciej, która się sama uwolni najszybciej, wygrywa. Do wygrania będzie ponad trzy tysiące złotych. Ja jestem ciekawy, jak poradzą sobie w warunkach bojowych, bo tutaj będzie naprawdę ostro, nie? Wyobraź sobie, ściągają ci worek z głowy, jesteś tutaj i nagle musisz...
A skąd weźmiemy tyle worków?
No jak po kolei będziemy to robić.
Mhm.
Dobra. Jeżeli jesteś na, na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. No to co, chyba ciebie pierwszego robimy, co?
To, ja, to jest nieuczciwe, słuchaj, stary, bo jak ja usiądę na ziemi, to ledwo co wstanę z tej ziemi. A taka Nel czy dredziarz, co ważą po trzydzieści dwa kilo, to co, powyginają się jakoś te ręce jak patyki i wyjdą. A ja jak mam się ruszyć? Jak ja siądę na ziemi, to...
No ale dobra, no ale no to chodzi o to, że jakbyś został porwany, no to musisz się uwolnić jak najszybciej, co nie, Rafałku? Rafałek wie coś o porywaniu pewnych osób spod pewnych placówek.
A to jest ważne?
Dobra, to nie jest najważniejsze. Dobra, Rafałku, idź już, zaraz będziemy ciebie związywać.
Co?
Nic, nic. E, dobra, no to co? Bierzemy zaraz pierwszą osobę.
Może, może już zacznijmy ode mnie, będę miał to z głowy.
Nie, stary, wydaje mi się, że jednak nie ty.
Dobra, no to ja bym wziął...
Ty, ty ciebie zostawię na deser.
Pierwszy strzał wziąłbym Nel.
Czemu Nel?
Bo jest...
<laughs> Ja już wiem dlaczego, bo wpada ci w oko.
Nie.
Nie? Nie, dlaczego chcesz zaczynać od dziewczyny dredziarza?
Nieważne.
No, no nie, no powiedz. Dlaczego chcesz zaczynać od dziewczyny dredziarza?
Może chcę ją związać i...
Pewnie nie wiecie, o co chodzi, e, po co się tutaj znaleźliśmy.
Znowu widzę butelkę.
E, w każdym razie będziecie związywani.
Jak miło! Do drzewa będziesz nas zostawiał tak, jak mnie chciałeś?
Nie, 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 ale...
Ja z domu nigdzie nie wychodzę.
Ale jak ciebie...
Tak, chciałam zrobić na mnie pranka, ale się uwolniłam, bo Adam nie umie związywać.
Ale właśnie, jak Adam w tamtym momencie ciebie źle związał, to wpadłem na pomysł, w którym możemy zrealizować to fajnie. Zwiążemy...
Kamerzysta, boję się ciebie. Oficjalnie w tym momencie zaczął się ten moment, w którym się ciebie boję.
Związywanko, tak jest?
Tak, będziemy
Zwane?
Ja nie jestem.
Ale słuchajcie, na pierwszy
związani.
Zacznijmy wszyscy od tego.
ogień idzie Nel, tak?
Dlaczego na pierwszy ogień idzie?
Jak ustaliliśmy wcześniej.
A wiesz, że on w ogóle chciał cię związywać?
Trener, weź ty w ogóle coś powiedz, bo...
Nie, on, on już się boi, wiesz?
Tak? Bardzo.
No. Słuchaj, zacznijmy od butelki i tak jak butelka wskaże, tak zaczniemy.
No dobra, e, zacznijmy od butelki, tak będzie najuczciwiej. Możemy cię wszyscy stanąć w kółko. Dobra, trener.
Co?
Ale lubi najbardziej obrzydliwe rzeczy.
Dobra, bo wy będziecie zwlekać dziesięć razy. Ja jeszcze mam zakręćcie to. O, proszę bardzo.
Czyli ja zaczynam, okej, dobra.
Jesteś ty, taki byłeś sprawny.
A nie, ja jestem ostatni, bo ja wybieram.
A, tak jesteś ostatni!
A no tak, jak Kamuś już był wylosowany, to się zmienia zasady.
Wow! No tak! Zapomniałem.
Nie no, ten, na kogo wypada butelka, powinien mieć plus, tak? A nie minus. Dobra, weź, dawaj, dawaj.
Oczywiście, że tak jest. O, Adam sam na siebie. Dobrze, kochany.
Chyba że możemy ustalić jednak, że
No
Dobra, zamknij się,
ja mogę być
ty jesteś
człowieku.
pierwszy.
pierwszy.
Dobra, Adam jest drugi, no.
O, o, o. To tak takie
Trzeci.
Treneiro.
treneiro, nie?
Treneiro trzeci, losuj dalej.
Dawaj, los.
Mm, mm, mm.
Ja się już boję tych odcinków.
Czwarty.
Zostaniemy sami na końcu, misiu?
Najlepsza trójka została, nie?
Zostaniemy? No dobrze, zostaniemy na końcu.
Żartuję, Adam, ciebie już nie ma tutaj.
Uwaga, teraz wierzcie w moje siły kręcenia.
To też brzmi źle. No i...
Po środku, jeszcze raz.
Wiola już tak chętnie. No.
Dobra, Nel.
A mi zimno w stopy, to jest strasznie...
Ja jestem
Wiola, jesteś ostatni.
A jaki jest odcinek?
ostatni, bo kręciłem butelką.
Wytłumaczysz na końcu?
Co?
To jest właśnie to.
Jaki jest odcinek?
E, odcinek polega na tym, że związujemy e, każdego po kolei, czyli w tym przypadku mnie zwiążecie jako pierwszy, pierwszego. E, zostaną tutaj położone pewne narzędzia.
To, to nie jest coś, to nie jest coś, co ja kiedyś chciałam robić, kiedykolwiek w życiu.
Na pewno? Dredziarz jakoś ma inną <laughs> minę. <laughs> Wskazywała co innego.
Film.
Dobra, w każdym razie e, zostajemy związani. E, znaczy ja zostaję związany jako pierwszy, potem zostanie związany Adam. E, no i polega na tym to, że kto najszybciej się uwolni.
A, okej.
Ze związania.
Okej, dobrze.
Ty już...
Przydają się te umiejętności ucieczki,
Aha, to dlatego wziąłeś to od tego odcinka, tak?
Co?
uciekania.
To dlatego wziąłeś to z naszego odcinka, jak mnie.
Dobra lekcja życia, co ci powiem?
Tak, tak.
Dobra lekcja życia.
Jakby was porwali, to przynajmniej byście mieli tutorial.
Nie wiem dla kogo, no.
A co, masz zamiar kogoś porywać albo zostać porywany?
No skąd ty możesz wiedzieć? Może tak, może nie.
A mi się nie podobają te sugestie tutaj, to już nic więcej nie mów.
Na pierwszy ogień idzie Kamuś. Myślisz, że się uwolnisz?
Wiolka, tylko to musi mi dawać możliwość do uwolnienia. Co ty robisz? Co robisz?
Tak?
Co ty robisz?
Aha, ja myślałam, że ty się nie możesz uwolnić.
Adam, czemu ty jesteś taki smutny?
Ja nie, po prostu mam jeszcze bitą śmietankę z poprzedniego
Dawaj.
Ja muszę mieć możliwość uwolnienia.
odcinka.
Tylko patrz, jak to robisz, żeby każdego zrobić mniej więcej tak samo, okej?
Dobrze, weź do góry ręce lekko. O no.
Wiolka jest... O Jezu! Ale boli! Aaaa! Ła! Jesteś normalna? Ała! Ona jest chora psychicznie.
Stary, ty się stąd nie wywiążesz.
Ła! Kurwa! Dobra, Adam, musisz porozkładać, nie, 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 troszeczkę dalej.
Jak się czujesz?
Po różnych kątach musisz porozkładać, troszeczkę dalej.
Ale dalej od
No, no nikt by tak nie zostawił.
Dalej od siebie.
Nikt by tak nie zostawił tych przedmiotów. Eee...
Tylko one będą musiały stać w tym samym miejscu, także zapamiętajcie ich ułożenie, tak? Rozumiesz, o co chodzi?
Rozumiem.
Żeby każdy miał równe szanse. Czyli co? Ktoś musi włączyć stoper. Macie...
Dobrze, mam, tak, mam, już włączam.
Jeszcze nie włączę, dopóki nie włączysz start.
Znaczy no, tak, tak, tak. Mam.
Dobra.
Jesteś gotowy, Kamuś?
Jestem gotowy.
Czy mogę już odliczać?
No zaczynajmy chyba.
No dobra.
Trzy, cztery, start!
Tak.
O Jezu, to jest cięższe niż myślałem.
<laughs> Jak taka żmija.
Ja też bym startował od razu, to może się wcinam.
Ale to nie są takie normalne, no kurde.
To są lekarskie.
To są takie zateczki.
dziewiętnaście sekund.
O, teraz jak to chwycić?
To jest cięższe niż się wydaje. Stary, myślałem, że to będzie łatwiejsze.
No, bo tutaj ciężko jest siłą przeważyć, co? Żeby teraz to odciąć jakoś. Ale coś tam dziubie, patrz. Patrz, pokaż, pokaż jak dziubie. Dziubie, coś tam powolutku dziubie.
No, dziwię, dziwię.
Dawaj, dawaj, dasz radę. Ile jest czasu?
To nie jest tak jak na filmach, stary.
pięćdziesiąt sekund.
To nie jest tak jak na filmach, to jest dużo cięższe.
Na filmach to w sekundę.
A co, myślałeś, że będzie jak na filmach?
Te nożyczki na pewno są ostre? One się dziubie cokolwiek, czy nie?
Yy, one są ostre na pewno. To są, zacznijmy od tego nowe nożyczki.
A spróbuj teraz, a spróbuj teraz do siebie tak
Minuta siedem.
O!
odciągnąć właśnie, no.
O, boli, strasznie boli.
A ty nie możesz...
Nie mogę?
Nie mogę, nie możesz się podpowiadać.
Aha, dobra.
O stary. Dobra, może spróbuję... O, chyba bym nie rozwalił tego, bo nie mam.
O, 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 o. A to nie jest podpowiedź.
Ała.
To nie jest podpowiedź, jak robię. O, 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 o.
<laughs> O, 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 o.
To ja może zabrać mu te nożyczki?
Tak, zabierz no. Minuta czterdzieści.
Cięższe. To jest cięższe niż myślałem, ja pierdolę.
Pokaż telefon.
Ale ciężko, naprawdę. Już, się, już mi się odechciało tego robić. Jakbym był związany, no to...
To byś próbował i tak.
Mówiłam ci, że dobrze cię zwiążę. Ja chciałam tak jeszcze lepiej, no.
O. O! Bo prze, przeciąłem, nie?
No. Przeciąłeś i później już mogłeś wyciągnąć.
O, to łatwe.
O, teraz mogę ci powiedzieć.
Stop.
Ja w pewnym momencie, kiedy już miałeś tak, chciałem się zapytać, czy możesz tak mocno odciągnąć po prostu.
Pewnie mogłem.
Mogłeś, dlatego chciałem to powiedzieć, ale już wybrałem, że nie.
Pewnie jakby to był, jakby szczerze mnie zamknęli, to pewnie bym odciągnął.
No bo byś, wiesz, adrenalina.
Bo wtedy adrenalina by była i ten, no trochę...
I siła, więcej siły.
Ale strasznie mnie ręce bolą.
Przepraszam.
Depilację masz przy okazji.
Ej, bo ja tak naprawdę ogólnie myślałam, że Kamuś udaje, że go to boli dla filmu.
Dawaj, dawaj. Dawaj, ja, ja, ja ci ściągnę.
I dlatego go tak mocno związałam. Myślałam, że go tak nie boli, tylko udaje dla filmu. Ale po, poza kamerami...
O, trzy.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Mocno?
Nie, stary, nie. Albo...
Musi ci...
A!
Musi być szybko.
A, fuck!
Troszeczkę włosków zostało. Nie chciałem, znaczy, ale żeby jak najmniej bolało, tak?
Dobra, to następny. Ty!
No ja.
Adam. Ty czekasz na Nel cały czas?
No ja ją będę wiązać, jak coś Wiola, dobra?
Nie, nie, Wiolka musi wiązać.
Ale skóra czerwona już jest widać.
Ale stary, tak nie możesz już ruszać. Nie możesz już tak ruszać.
Czemu?
No bo e, dopiero w momencie, w którym...
Nie, ja chciałem tylko zobaczyć. Chciałem tylko zobaczyć, ale bo Wiolka tak mocno ścisnęła.
No ale Wiolka zawsze mocno ściska. Dobra. E, stoper Wioleczka i zaczynamy. Adam, jesteś gotowy?
No chyba tak.
Start!
Ojej.
A co ci nogi dadzą?
Co?
Co ci nogi dadzą?
Luz, po prostu chcę mieć luz. Nie lubię mieć związanych luz. O ty, ale się zahaczyło ten.
Nawet jeżeli uwolnisz nogi, to będziesz mieć nadal ten sam problem.
Bo ja tak samo nogami pracuję jak nogą.
Aha. No to zobaczmy. Ile? dwadzieścia sześć sekund już?
Czekaj, a tam co jest?
Tu jest jakieś duto, czyli nożyczki wybierasz. Uj.
Ten.
Idzie, nie? Wie jak to robić. Ktoś się związał już kiedyś?
Ile razy byłeś Adam związany wcześniej?
pięćdziesiąt sekund.
Ile razy byłeś wcześniej związany? Dobra, nogi. Stop.
Minuta jeden.
O, piecze.
A ile ja miałem?
Dwie minuty dwadzieścia siedem.
Ale piecze.
Bo Adam chyba ma doświadczenie w byciu.
O, myślałem, że telefon.
A liczyłeś na to.
Co? Że telefon? No.
Weź tak.
Mocno tak jak mnie. I Adama.
Tak, zrobię.
Bo ty coraz lżej to wiążesz. Za każdym razem. On się nie uwolni w dłużej niż...
Czekaj, jeszcze ręce.
Ja obstawiam cztery minuty z nim. Ty ile obstawiam?
A ja w ogóle nie będę się rozplątywał, tylko zostanę tak jak jestem i będę tak chodził.
Ja myślę, że nic.
Że co?
Tak będę chodził.
Ale stary.
Nie, nie muszę się uwalniać.
Ale na tym polega film, że musisz się uwolnić.
No to się nie uwolnię, będę ostatni.
A dlaczego?
A, a po co? Ktoś musi być ostatni.
No ale stary, no ktoś też musi wygrać.
A ja nie potrzebuję być.
Ale do wygrania jest trzy koła.
No to co? Nie chcę aż tyle.
Że co?
No, a nie zasłyszałeś?
No nie dosłyszałem.
No nie chcę wygrać. I tak wygodnie będzie.
Trzymaj tego tyłu.
Nie jesteś w stanie się uwolnić.
No. Nie, tu, tak.
No to będę tak chodził.
To, to.
Ale nie rozumiem twojej polityki. Masz do wygrania kasę i jesteś, nie wiem, na przekór chcesz komu, komu zrobić?
No.
Sobie czy komuś?
Tobie.
Mi?
Tak.
A niby jak?
Bo nie będziesz mnie wtedy prosił, żebym ci coś przyniósł.
A,
Po co mi te narzędzia? Nie mogę siłą?
A to jednak chcesz się rozplątać, tak?
No to znaczy w ostateczności pokazać ci, że te narzędzia nie są nigdzie i nikomu potrzebne.
No dobra, jeżeli uważasz, że będziesz, że będziesz siłą w stanie się rozplątać, no to jak najbardziej możesz to zrobić.
Złącz nogi.
Ale coś mi się nie wydaje, trener. Jesteś gotowy, trener?
Tak.
Mówisz, że siłą się uwolnisz, tak?
No tak.
Dobrze. Trzy, cztery, start! Zobacz. Zobaczmy, czy jest wystarczająco silny. Myślisz, że rozwali sobie ręce? Ty! Jaki pow... On sobie złamie kciuka zaraz. Patrz, on kciuka sobie złamie. Ale powal... On jest powalony. Jak, jak wyjmie kciuka?
Patrz, jakie on ma brązowe już te.
O, <laughs> ty masz fioletową.
E, fioletowe.
Jezu Chryste.
Spokojnie, jeszcze tylko chwilkę.
Jeżeli, jeżeli mu się uda, to będzie przed Adamem. Ale dobrze go związałaś. No widać, że go dobrze związałaś. On jest nienormalny. Mi się wydaje, że on wyrwie sobie kciuka, żeby się uwolnić. Patrz, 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 patrz. Idzie, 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 prawie idzie, prawie idzie.
Ale nie podpowiadaj, może prawie idzie.
No ale on widzi, że prawie idzie. Ale powol... Patrz, przejdzie! Przejdzie?
Przejdzie czy nie? Patrz, uwolnił kciuka. Uwolnił kciuka. Ile tam masz?
Minuta.
Minuta?
Już, już nie pobiła Adama.
Już nie pobiła dama? Nie musisz, no, nie muszę ci podpowiadać. Dobra, no.
Jeszcze?
No, no nogi masz powiązane.
A, okej.
A po co on to uwalnia, jak już tu jest uwolniony?
Okej, będę się bawił. Nożyczki i tyle, będę się bawił.
Najgorsze to jest to, że pobił mnie. No dobra, stop.
Dziękuję, do widzenia.
Może ja go za słabo, kurwa, związałam.
No pobił mnie.
No za słabo, przecież mówiłem, że to siłą da się.
Nie, nie związałaś go ze sobą, on po prostu by załamał sobie kciuka, żeby się uwolnić.
To jest świr, stary, on by...
Pokaż ręce. No, <laughs> zobacz, co on sobie zrobił. Zobacz, zobacz, Wiolka.
Nie,
Patrz, Wiolka, co on zrobił. On sobie rozwalił ręce.
No widzę całe siny nawet, no.
nie z takich obsesji wychodziłem, więc wiedziałem, że...
On... To nie było wcale za słabo, Wiolka. Zrobiłaś dobrze, to dobrze go związałeś.
Ale mogłam mocniej.
On jest chory psychicznie.
Ojej, a, nic się nie stało.
Jak mu leci?
O! Dobra, nie, nie mam pytań.
Dobra, przejdźmy do kolejnej osoby, którą będę ja.
Wiesz co? Bo, niego, bo on nie, on nie dociąga w ogóle rąk do tyłu, widzisz?
O.
Zbyt dużą objętość ma, zbyt dużą masę.
Bez... <laughs> Ty masz zbyt dużą masę i nie jesteś w stanie docisnąć rąk. <laughs> Jakbyś go chciał związać, to masz problem, stary.
Skończyła się?
Ej, mnie to boli, halo.
No przykro mi, stary. Jakbyś był trochę chudszy, to by dało się ciebie związać.
Ej, to kolejny odcinek, w którym mnie obrażasz, tak? Szydzisz ze mnie.
Nie szydzę, po prostu <laughs> chcę pokazać ludziom, że jakbyś był trochę chudszy, to byśmy normalnie cię związali. A tak jest problem. <laughs>
Będziesz już panu taśmę.
Jak, jak cię w ogóle by w kajdanki skuli? Ty jakbyś jeszcze troszeczkę miał na plecach, to byście nie byli w stanie skuć. <laughs> By musieli cię dookoła skuwać, cześć.
Nie, mnie do przodu zawsze kuli.
Do przodu zawsze?
Tak, ręce miałem z przodu zawsze.
Jak cię kuli? A jakbyś miał taki bęben, żeby ci nie byli w stanie skuć.
Ale nie mam.
Ała! Oła!
A
Ja, ja jestem ciekawy. Dobra, trzy, cztery, go! Jak ty to zrobiłaś? Jak ty to zrobiłaś, Wiolka?
Ja mu kurwa...
Jak ty... Kto go związywał?
Ja zadałem. Ale jego się stary nie dało związać.
Ile sekund? dwadzieścia dwa. Ale to mniej, ja się uwolniłem dwadzieścia sekund.
Ale...
Dziękuję.
Ale jego nie daliśmy w ogóle rady nawet związać, on był...
No to było, było na trzy taśmy związać, a nie na jedną.
Jeszcze raz?
No nie no, jest tak gruby, że po prostu nie da się go związać, więc...
Ale słuchajcie, no dwadzieścia sekund, no Wiola zatrzymała dopiero jak wstałem.
Jego to powinien być po jaką, jakąś inną skalą.
No nie wiem, ja musiałabym go, nie wiem, z osiemdziesiąt razy.
Wiolka... Z tobą też będzie problem.
Ja mam więcej taśmy niż wy wszyscy, oni po prostu nie umieją jak mnie związać, czyli po dwadzieścia sekund,
No dobra, jak na razie wygrywasz, no cóż, zasady to zasady, ja wiem, że oni cię związali dobrze, najlepiej jak umieli. No i normalnie porywacz, który wiąże, wiązałby osobę, też by związał go w ten sposób.
Who is the champ? Who is the champ? Who is the champ?
No bo popatrz!
Champ is...
Patrz, jakie to jest! No to jest... A!
Champ is Push Barber.
Poczekaj, Nelly, jeszcze. Nie, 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 nie. Ona musi uruchomić stoper. E, najszybszy czas ma Push Barber dwadzieścia sekund. Nie wiem, czy jesteś w stanie to pobić. E, jesteś dobrze związana.
I...
trzy, cztery, start! <laughs>
Weź, ale no to nie ma jak się zabrać nawet.
No, jak nie ma jak się zabrać?
Wszyscy się zabrali.
Zostałaś uwięziona, Nel.
No to widzę, okej? To jest fakt. Dobra, ja, ja miałam taki jakby confidence boost wcześniej, ale teraz nie za bardzo wiem, co tu zrobić.
No musisz się jakoś przeczołgać. Ale ja bym sugerował... No, nie, nie chcę ci nie mówić, po co masz iść.
Ja się zabiję.
Ale po co ty chcesz wstawać?
A,
Musisz się doczołgać tam.
ale ona nawet nie wie po co. Ona wiedziała wcześniej, po co chce iść, a teraz już nie wie.
Nie no wiem, że to nożyczki, ale ja się zabiję tymi nożyczkami.
czterdzieści sekund.
Przynajmniej nie będę ostatni.
Weź, nie ten.
To jest najgorsze, że mam paznokcie takie długie, nie?
Ja chcę zobaczyć, jaki, jaki to, jaka to ma być metoda.
Jak ona sobie radzi? Ale...
Kurwa, ona ma tu łańcuszki, kurwa, ja pierdolę, powklejane. Uważaj na te łańcuszki.
No przecież nie przetnie łańcuszka stary nożyczkami. Nie ma opcji.
Ja nie wiem, czy ja tnę swoją rękę, czy to taśmę, to mnie troszeczkę martwi, wam powiem. Ugh. Ja, jakby mnie ktoś gdzieś...
Minuta dziewięć.
Ja jestem ciekaw, czy ona w ogóle się uwolni.
Nie no, uwolnij się, ale w wolnym czasie.
Wyciągniecie... Nie wyciągniecie z tego jak...
O, dobrze, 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 dobrze.
Ja jest...
Jak mnie wyciągniecie z tego jak coś.
Ale te nożyczki słabo tną.
No ale o to chodzi, stary. Jak one by...
Co to za skam? Ty jesteś skamerem!
Jakby dobrze cięły.
To by było za łatwo, no.
Ugh.
Oj. O! No nie, no bez jaj, jak się...
O! O! I teraz nóżki, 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 nóżki.
No jestem będę ostatni? Bez jaj.
Nóżki! Ej, jak? Wiedziałem. Wierzyłem w to. Wierzyłem głęboko w to, wierzyłem. No nie sądziłem, bo te nożyczki są mega tępe, ale jednak uwaga.
No dobra, stopka. Sto, sko...
Udało się. Udało ci się, misiu. Mm, brawo.
Dobra, jednak.
Jaki to jest czas? Chyba co?
Widzisz, bo mnie, mnie...
Ona jest szybsza ode mnie, stary.
Bo mnie kiedyś w Rosji uprowadzili, nie?
Serio?
Nie.
Dobra. Wiążemy Wiolę za karę.
Wiolka już wie, jak ustawić ręce, żeby... A, Wiolka. Weź, weź przytrzymaj jej ręce. Przytrzymaj jej ręce, bo ona, ona oszukuje.
Trzymaj ręce.
Ona już wie, jak oszukiwać po prostu. Chyba nieraz Wiola zostałaś związywana.
Nie odpowiem ci na to pytanie. Ja lubię zabawy, Kamusiu.
Ja wiem, że ty lubisz.
Ja się bardzo cieszę.
Patrz, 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 patrz. Patrz, jak rusza rękoma.
Satysfakcja mnie sprawia.
Ona doskonale wie, jak to robi.
Manipulantka. No jest tutaj skill, widać tutaj e, dużego skilla, nie?
Wydaje mi się, że jest okej.
A te nożyczki serio są tępe.
Ona się już uśmiecha, bo ona, mówię ci, że ona z niejednego potrzasku wychodziła. Mi się wydaje, że już ją tam Ukraińcy nieraz porwali. Nie, Wiolka? <laughs> Do Niemiec.
Do, do zabawy, do pewnych miejsc. Dobra, trzy, cztery, start. Wiolka, e, dobrze cię związałem, uwierz mi, że dobrze cię związałem, także...
No jeszcze się pochwali, jeszcze się pochwali.
Ona, widać, że nie raz e, po trzasku była, ale tym razem trafiłaś na dobrego typa, który wiąże.
Ej, ja rozumiem, że każdy sięga po te nożyczki, tak?
Czy ktoś próbował mnie nożyczkami?
Każdy sięga pod nożyczki. Nie, wszyscy próbują nożyczkami.
No.
Dobra, patrz, zobaczymy jej metodę.
Bo to jest logika.
Bo nożyczki chyba najlepsza opcja.
O, jak obróciła sobie. Widzisz, jak obraca?
A mi się wydaje, że ona nie jest aż taka dobra, jak mówiła. A widzisz?
Jak jej się ręka wyślizguje z, z tego.
Oj, chyba Wiolka, chyba Wiolka nawet mój rekord.
Ja wam, ja wam ci mówicie, że...
O, o, o! Ej, patrz, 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 patrz!
Chyba nie będę ostatni.
Zobacz, jak włożyła.
Co włożyła?
Widzisz? Patrz, nie.
O! O!
Ty, widzisz?
O mordę!
Mówiłem? Jak obróciła sobie?
Ej, to był patent, o którym totalnie nie pomyślałam.
Bez kitu.
Pa, i teraz jednym ruchem.
Nie, no tego się nie przerwie.
Bang. Wiedziałem, wiedziałem, że to się tak skończy. I teraz pak, pak, pak. Jednak te nożyczki nie są takie złe.
Minuta. Praktycznie równo.
Wiolka.
Jakbym chciała, to bym nawet się uwolniła.
Dobra, il, il, ile razy zostałaś porwana na handel ludźmi? Tak szczerze. Ile razy?
Dobra, wyłącz tą kamerę.
Na...
No, jeden przez...
Nie mówisz o takim rzeczy, dalej.
Raz przez ciebie, drugi raz też przez ciebie.
Przez ciebie, trzeci raz przez ciebie, czwarty raz przez ciebie. No i tak w sumie.
Jakbym chciała, to nawet bym się siłą uwolniła.
A, czyli co, to już wszyscy?
Tylko już nie chciałam sobie niszczyć rąk.
Już nie, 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 nie został?
A widziałeś, jak sobie poluzowałem?
Co?
To już wszyscy?
No, ale to był
Słyszysz? Kamuś?
No.
tutaj...
Widziałeś, jak sobie poluzowałam Nel?
To był mój.
Ja bym to normalnie nawet bez tego, tylko już nie chciałabym się męczyć. Bo bym sobie coś zrobiła z rękoma.
Dobrze. Teraz chyba moja kolej.
Tak, teraz twoja kolej.
Bo muszę sobie tutaj e,
Wyskakuj z wszystkiego.
Aż krew mi poleciała.
ściągnąć.
Zwiąż dredziarza dobrze, bo dredziarz to jest małpa, wiesz o tym.
I know.
Milej, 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 milej.
Chodź.
Jak nie? Przecież to jest małpiszon, on się wskakuje na każde drzewo.
Ale nie obchodzi. Ale ty milej się wypowiadaj, co? Ty już raz dostałeś, prawie dostałeś drugi raz, ale wiesz, tutaj leży śrubokręt, nie? To...
Aha, i moje oko jest yy, ładne, tak?
Stary.
To chciałaś powiedzieć, tak? A może za chwilę nie być.
Stary.
Dobra, ja wiem, że...
Ty, ona sugeruje, ona sugeruje, że ona chce ci coś zrobić.
Ała!
Ja już, ja jestem gotowa jak coś.
Dobra, jak to boli. Dobra, ała!
Ty, ona naprawdę sugeruje, że ona chce ci coś zrobić?
Co?
Ała!
Nie, ona nie sugeruje, ona, ona po prostu chce to zrobić. Tylko na razie nie ma możliwości, nie ma powodu, dla, za który może to zrobić.
Ale zaraz będę...
Ona tylko szuka powodu, rozumiesz?
No naprawdę. No.
Jak późno włączysz stoper, no to będzie oszukany i wtedy montażysta i tak czy siak sprawdzi na montażu, ile miał czas.
Nie, montażysta nie trzymał. W sensie, he, he have my back. Dobra, whatever, pod ten.
Trzy, cztery, start! A, jeszcze się odepnął ode mnie! <laughs> No jestem ciekawy, jestem ciekawy, czy on sobie poradzi dobrze.
Poradzę sobie.
Ale szybki jest.
No szybki jest, no.
Ale ja w sumie też się szybko przeczołgałem, a tutaj miałem większy problem.
Nie, nie, nie tak, Dzidziu. Nie, nie w ten sposób. Nie tędy droga.
Dobra, już mnie nie przebił.
No czyli wygrałeś, no gratulacje, trzy tysiące złotych jest twoje, no.
A słuchaj.
Jak, co? To było na hajs? Ja bym się postarała, ty mi nigdy nie mówisz takich rzeczy, kamerzysta!
No.
Nigdy mi takich rzeczy nie mówisz!
Słuchaj. Dobra, Kamuś, korzystając z okazji, mam fajny pomysł na moją wygraną.
O, teraz dobrze, dobrze, dobrze robisz. A ty się przeciąłeś, Dzidziu.
Ale to powiem, jak dredziarz się uwolni.
Ej, bo mu krew leci.
Gdzie mu krew leci?
No patrz, palca tutaj.
Bo się, bo się, bo się przeciął.
Misiu?
No.
Nie, nie tak.
Nie tak.
Może czymś innym spróbujesz, co?
Oj, chyba dredziarz, jednak chyba nie będę ostatni.
Hubert, potniesz się sam teraz.
<laughs> Ale zobacz, że, że te osoby, które są najbardziej zwinne, mają naj, największy problem z uwolnieniem się.
No stary, widzisz.
A ty jesteś najmniej zwinny. <laughs>
Misiu, bo ty się przeciąłeś, weź, no kamuś.
Dobrze, no wydaje mi się, że, że powinniśmy to patrzeć, Hubert.
Nie, powinniśmy zastosować.
Nie, no serio, Hubert!
Dobra, Hubert, Hubert.
Nie, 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 nie.
Otwórz, serio. Przeciąłeś się, łapka masz przeciętą, trzeba opatrzyć.
Już. Ja idę po plaster jakiś.
Serio?
No, przeciąłeś sobie łapkę.
No. Nie, no ja idę po ten.
Nic się nie stało jakiegoś poważnego, ale tam parę kropelek ci poszło, nie? <laughs> Ty byś, byś się zabił, stary, stary byś się zabił, kurwa. Jakbyś się próbował uwolnić, byś się, zanim oni by przyszli, to byś się wykrwawił. <laughs> Już! Ała! Nie, nie, dobra, dobra.
I w rogu jest.
Dobra, ja cię po prostu...
Tylko on jest do tego zdolny.
Ja się po prostu...
Tylko on jest do tego zdolny.
Ja się po prostu z tego śmieję, że zanim by przyszli porywacze, to on by się wykrwawił już.
Ale tylko ty jesteś do tego zdolny.
Przeciął sobie łapkę.
Mocno?
Nie. No dobra. Jak będziecie się uwalniać z potrzasku, to pamiętajcie też o B H P i o tym, że możecie sobie zrobić krzywdę.
A ja miałem właśnie jeden pomysł.
Kamuś, ale widzisz, nie jesteś jednak najgorszy. <laughs>
Dobra, słuchajcie.
Strasznie mocno, nie?
Z racji tego, że pieniądze mnie interesują, to czekam niestety na to, żeby zamiast trzech tysięcy ludzie po prostu wbili na mój Instagram Push Barber i w sumie mi tyle starczy. Jeśli chcecie, to wpadnijcie do mnie na profil. Dziękuję. A pieniądze zostają, pieniądze zostają u kamerzysty.
E, dziękuję Państwu za...
Ja nie chcę pieniędzy.
Dlaczego niby?
No ja mogę po prostu, żeby ludzie wbili do mnie na Instagram i tyle wystarczy.
Ta, tak, a, a poza filmem powiesz, dawaj kasę.
Nie, wiesz, że nie jestem patrz.
<laughs> tylko, tylko skończę, tylko skończę, tylko skończę, <laughs> tylko skończę.
Akurat, akurat wiesz, że to jest prawda. Wiesz, że to jest, wiesz, że to jest prawda, że nie jestem pazerny na pieniądze.
Stary. Może i nie, ale za wygraną zawsze chcesz.
Nie. Po co mi są potrzebne te trzy tysiące?
Co?
Weź sobie te trzy tysiące.
Dobrze, na cel charytatywny wskaż.
Do, na cel charytatywny? Na pies, na
Tak, no.
Ja cię zaraz krzywdzę.
pieski z padaczką. Słuchajcie, z, ra, z racji tego, że ja mam pieski z pada, ja mam psa z padaczką, to przeczasz na psy z padaczką.
Zaraz ty będziesz mieć padaczkę.
Ej, ale powiedz mi, jak ciężko to odciąć w ogóle.
Ale weź, sorry, chodź, pokaż to.
Strasznie, wiesz jak ona to mocno zrobiła?
Dotknij, zobacz ile tu jest warstw tego.
Patrz.
Nie, zobacz ile tu jest warstw tego.
Wiolka za dużo mi warstw dała.
Weź tu rękę, patrz. Dużo mocniej go związała.
Zobacz, patrz.
Ona mnie tak samo związała.
Nie, zobacz, stary, jakie to jest grube.
Kamuś, nie!
Stary, związała mnie tak mocno czy nie?
Weź to do ręki, stary.
Tak.
Związała, serio mnie związała tak samo mocno.
Ale wy i tak jesteście między sobą w jakimś pakcie.
Nie, naprawdę, związała mnie mocno.
Wiolka specjalnie mi taką grubą warstwę dała.
Ale Wiolka tak samo mnie mocno związała. Potem wiązała słabiej.
Właśnie pójdę po jakieś plastry, ty.
Dobra, dziękuję Państwu za oglądanie. Widzimy się już jutro.
W następnym odcinku zabiję kamerzystę.